Więc kto ma najmniejszy fiutek w mieście? Michał ty, kupa ty Jaki to fiutek, model i ty Koszlawy brzydki, to chyba Żyd Jaką mam wielkość, ile mam mocy? 5 centymetrów mierzy ten koni Czy ktoś w tym mieście chce go w dłoni? Nie miał, nikt go nie odsłoni Prowadzę audycję, wesce Gdy słyszę swój głos, aż spędzi mnie krok 5 centymetrów, prącia pode mną, zaraz je znajdę, jest gdzieś tam na pewno Dziewczyny Wszystkie słyszały, że mam packę jak nasak Bezpieczny, dzięki jak ostrze Komuś proszę, zostaw moją mocne. Chcesz być jak Bruno, i tak like. rak ohnaj Ras jest Google Sack Za mikrofonem czuję się bosko Napisułem potrzebny Poranka. Kto ma najmniejszy fiutek w mieście? Michał ty, kuba ty Jaki to fiutek, model i typ? Koślawy brzydki, to chyba Żyd. Jaką ma wielkość? Ile ma mocy? 5 centymetrów.